Witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Krzysiekwer, a przed wami kolejny odcinek z gry Gothic trzy. Lecimy sobie dalej. Ostatnio, no nie poszło nam na arenie z tym oto panem Fadi. I myślę, na razie nie będziemy próbować. Potem mi się podoba tu, że będziemy mogli od niego, z Dam-, od Damroka zdobyć, e, zdobyć sobie, e, ten hełm.
Sam mógłbym ci to powiedzieć. Naprawdę myślisz, że...
I na pewno to zrobię.
Ciebie to nie obchodzi.
Ale, e, wpierw lecimy sobie, mm, zorganizować lepsze wyposażenie gdziekolwiek.
Problemy same się rozwiązują.
Em, tylko nie wiem gdzie. Um, najlepiej jeszcze porobić misję i coś poszukać.
Może lepiej nie zwalaj tego na mnie.
Nie ma innego wyjścia. Na pewno możemy troszkę złota wydać na siłę i na inne rzeczy. Oj, lekki lag, no standard musi być. O, tu jeszcze jest wilcza skóra, ale nie wiem, czy jestem w stanie ją zebrać. Jestem. Dobra. Nie chciałem tam wejść, więc nie będę gadał.
Czego jeszcze?
Mógłbym ci pomóc. O, proszę, odwal się. Raz już dostałem, nie chcę, by, by to się stało ponownie.
Idź sobie, albo będziemy mieć kłopoty.
Myślę, myślałem, że ten, że coś się uda jeszcze wykombinować. Ale dobra, jeszcze musimy poszukać te głodne wilki. A Silas, ty coś chcesz?
Czego chcesz?
Nie, nic nie chcesz. Dobra. Tutaj jeszcze widzę słoneczne ziele. Z wilka nic nie można zebrać. Dobra, weźmy tą, ten łuk. Tu mamy Jansa. I gdzie byśmy tu mogli te głodne wilki? Wydaje mi się, że w tamtą stronę. Tak jak mnie lag prowadzi. Eee, to w tą stronę chyba moglibyśmy je znaleźć? Tak, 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 tak. Jak jeden, to... Ty, trafiłem idealnie w łeb. Dobra, ale jeszcze są głodne wilki. Nie wiem gdzie, ale są. Bo walczą tutaj. Koszmar wszystkich ścierwojadów? What the fuck? Super. Dobrze. Ale nie wiem, o co chodzi koszmar wszystkich ścierwojadów w tej misji, bo tego nie znam, a ścierwojady mi tu padły i jakąś misję mi zaliczyło. Ale zaliczyło też mi misję, w której w której sobie tutaj Yy, jak tam, jelenia upoluje? Nie upoluje. Nie upoluje, ale zaliczyło mi misję, w której wilki rozwalam, tylko nie pamiętam, u kogo ta misja była. U niego na pewno nie, ale przejdźmy się, może skóry mu sprzedamy. Pokaż mi towary. Jakie masz? Skórzany pancerz, no to już jest też ładny. On tu, kurde, długi łuk. No, to ładne obrażenia daje. Bulion, wytrzymałość plus pięć, nieważne. Ty masz złota tyle, ja mam tyle. Mm. Ja niestety mam orkową zgubę troszkę wykończoną. Przydałoby się do kogoś znaleźć broń, zwykłą broń. Zwykłą, najzwyklejszą broń. I pójdziemy w dwa miejsca. Um, Silas miał być to?
Na pewno masz coś lepszego do roboty.
Hmm, u kogo mieliśmy tech? U niego na pewno nie. U ciebie miałem to?
Należysz do ludu pustyni asasynów?
Tak, jestem asasynem i któregoś dnia powrócę na pustynię. Pogoda na wybrzeżu jest brzydka i nieprzewidywalna. A ja potrzebuję gorącego piasku pod stopami i palącego słońca nad głową.
Na...
Aha, mm, towary mi jeszcze pokaż. A, ja ci tutaj sprzedawałem, bo widzę. <laughs> e, miksturki. Mam jakieś w ogóle miksturki? Lecznicze mam dziewięć, to na razie nie, nie sprzedaję. Dobra. Może u ciebie te wilki?
Alchemik jest z ciebie bardzo... Niewolnik Gamala powrócił i wyraża się o tobie w samych superlatywach. Łowca Jens mówi, że jesteś bardzo użyteczny.
Już po wygłodniałych wilkach.
Zająłeś się wilkami? Nieźle. Oto twoja zapłata.
Dobra.
Nauczysz mnie walki?
O, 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 o.
Dobrze. Dalej.
Mamy sto dwadzieścia dwa, dajmy do stu trzydziestu.
<clears throat> Tak trzymać.
Dobra. Koniec. Mamy sto trzydzieści dwa siły. I w razie czego, no to potrzebuję sto pięćdziesiąt, ale spoko. Eee, w razie czego mamy jaką broń? Duży, wymagany duży oręż, ale już mamy lepszą broń. Ale okej, okej, okej. Chciałem się przetransportować, no to się przetransportujmy. Mam tak, do Reddock, do Cape Dun, ale chcemy do Reddock. No to lecimy.
Dobra. Szybki transport do Reddock był. Trochę many wzięte, ale reputacji pewnie tutaj nie mamy.
Wędrujący orkowy patrol został zniszczony.
Doskonale. Byli niebezpiecznie blisko. Dobra robota. Oto twoja zapłata w złocie.
Nie, nie wiemy, czy
Jakieś zapiski Gelforda otrzymaliśmy. Popatrzmy na to. E, orko. Są trochę silniejsze od ludzi. Dobra, możecie poczytać. E, ale w sumie ja też przeczytam. Są trochę silniejsze od ludzi, ich futro jest brązowe, zakres koloru skóry waha się wśród szarych odcieni. Noszą grube opancerzenie nawet na pustyni. Wszyscy mówią językiem ludzi. Historia tej rasy nie jest zbyt dobrze znana. Mówi się, że z powodu niezbyt im odpowiadającego klimatu wyemigrowali na południe. Najpierw przewalając się przez Nordmar, potem podbijając Myrtanę. Tak rozpoczęła się druga wojna z orkami. Z drugiej strony może ci mm, zahartować orkowie podczas tysięcy lat swojego istnienia przystosowali się do tak niskich temperatur. Głupi orkowie z gór. To rasa jest trzy albo cztery razy silniejsza od ludzi. Wow. Ich futro jest szaro-brązowe lub żółto-zielonymi elementami. Noszą trochę ubrań, a żaden z nich nie mówi w naszym ojczystym języku. O orkach z gór jest mowa w tekstach pradawnych. Krążą słuchy, że nawet buntow... budowniczowie byli zaangażowani w sporo konfliktów z tym gatunkiem. Podczas pierwszej wojny z orkami dzicy mieszkańcy gór zostali zdziesiątkowani zarówno na kontynencie i wyspach, jednak to się zmieniło, gdy orkowie z północy przejęli dowodzenie. No proszę. Handlować z wami nie mogę, więc tu już tak się zmienia. No to do... Lećmy do Ardei.
Lepiej się nie wtrącaj.
Dobrze. Jaki analny? Ambitny buntownik. No przepraszam, że coś takiego przeczytałem. Wyzwolony farmer, pasterz.
Daj spokój.
Pokaż mi swoje towary.
Pokaż.
Co ty tu masz? A ty tu masz gówno.
Ciebie to nie obchodzi?
Ale to kupię.
Ej, co mam powiedzieć? To ta sama stara śpiewka.
A teraz przydałoby się pokaż. O, tymi.
Jeżeli on będzie tak cały czas, to nigdy do niczego nie dojdzie.
Ty będziesz coś miał. O, plus piętnaście. Obrażenia od ostrza osiemdziesiąt trzy.
Naprawdę myślisz, że... W końcu i tak cię do tego zmuszą.
osiemdziesiąt cztery. dwadzieścia pięć.
Tylko przestań się obijać.
sześćdziesiąt trzy range. Aha.
W końcu i tak cię do tego zmuszą.
Ty, to, to, to już jest dużo lepsze. Dobra.
Nie słuchałbym tego.
To teraz sobie troszkę tego posprzedajemy, tych kosturów.
Jasne, czemu nie?
Ile masz złota? Dużo.
Ej, co mam powiedzieć? To ta sama stara śpiewka.
Tu dołóż złoto. I handlujemy, okej.
Poczekam i popatrzę. Sam mógłbym ci to powiedzieć.
Dobra, bo to ma...
Było takie łatwe.
To ma na naprawdę sześćdziesiąt trzy, a to...
Przestań. I tak jest już źle.
Aha, bo ja miałem orką zgubę, to miała pięćdziesiąt.
Tylko przestań się obijać.
Aha, bo ta jest zniszczona, dobra. Moja nie jest zużyta, dodatkowo zabójca orków. To na orków ta jest dobra. Czyli, bo nóż asasyna to olał. Ale tak, jeżeli będziemy walczyć z orkami, to dwójeczka, a jeżeli normalnie, to jedyneczka, bo jest sześćdziesiąt trzy.
Nie wierzę w ani jedno słowo.
Miejscowy kupiec. No to pokaż mi towary. No to dobrze. Wytrychy sobie kupujemy. Wow, dużo gulasz grzybowy, ale to jest drogi. Dołóż złoto handluj. Mapa świata, dołóż złoto handluj. Potrzebujemy tą mapkę.
Uważaj na siebie.
Teraz wszystko należy do nas.
Lepiej już sobie iść. Nie chcę żadnych kłopotów.
Nie chcesz żadnych kłopotów. Dużo ich tu jest. Wyzwolony niewolnik. O, kto tu jest?
Daj pogadać w spokoju.
Pogadamy później.
To tu?
Gorzej już być nie może.
Alchemik też. Bardzo dużo jest rzeczy dodanych. Fiolki, ten. Bardzo dużo ci alchemicy. Fajnie, fajnie to wygląda.
Będzie jeszcze więcej kłopotów.
Fajnie to wygląda. Dobra, ale ja bym chciał teraz iść w tą stronę.
Niektóre problemy same się rozwiązują.
Nie wiem, czy mi po, po, czy mogę, czy nie, ale naprawdę udałbym się w stronę tej latarni. Mamy już dosyć lepszy ekwipunek. Przynajmniej jeżeli chodzi o... Jeżeli chodzi o miecz. Plus mamy większe obrażenia, jeżeli chodzi o siłę. No więc troszkę tego tutaj nam wzrosło. Dobra, tu się nic już nie znajduje. Dobra, jelenie, jelenie, no to do walki. Nie wiem właśnie, co było w tej latarni. Czy byli wrogowie, czy sojusznicy. Tego już tam nie pamiętam. Same jelenie. O, mamy ścierwojada.
Dobra, idealnie w łeb dostał. Dobra, nauczę się dobrze z łuku strzelać, to będę też, też dobry. A jak się nauczę potem jeszcze broń dobrze obsługiwać, to będę... O, ognista jagoda jest na niebiesko, to coś ona dodaje. Jak będę jeszcze dobrze z broni walił, no to powiem wam, że będzie git. Będzie git. Tu są te jagody, to wszystko można zbierać. Zapiszmy, bo nie wiem kto tam. Już się ktoś wyłania, ale nie wiem kto to jest. Nie wiem, nie mam bladego pojęcia. Czyli coś kojarzę, ale mogli zmienić z modów. Dobra, jest to latarnia Jacka, więc jest Jack. Okej. Wszystko się zgadza.
Ahoj, marynarzu! Żeglujesz ku wspaniałej przygodzie?
Masz tu niezłą wieżę.
Tak, <laughs> w sam raz dla takiego starego wilka morskiego jak ja. Ale wierz mi, to niebezpieczna okolica. Wszędzie pełno szczurów okrętowych. Nie dadzą staremu wilkowi morskiemu odrobiny spokoju.
Widziałeś jakichś orków?
Niech mnie uchowają niebiosa. Mam nadzieję, że mają lepsze zajęcia niż straszenie biednego starca.
A co to za szczury okrętowe?
Są na całym wybrzeżu. Pójdź nim na północny wschód. Założyli tam swój obóz i nie mogą się doczekać, żeby poderżnąć mi gardło we śnie.
Zajmę się twoimi szczurami okrętowymi.
Marynarzu, nie wiem, jak ci to wynagrodzić.
Spróbuj coś wymyślić.
Uważaj na siebie, dobrze? Te dranie są niebezpieczne.
Wow, co to było?
Podobno wziąłeś złoto od buntowników.
Hmm, tak, chyba mogę ci zaufać. Mam ich zawiadomić, kiedy zobaczę następny okręt. Chyba wciąż liczą, że któregoś dnia nadejdzie pomoc z morza.
Daj mi złoto buntowników.
A zrobiłeś coś w ogóle dla mnie? Mm. Zajmij się plagą bandytów, a dostaniesz swoje złoto. Okej.
Pokaż mi swoje towary.
Co ty tu ma... O, ty tu masz to. Więc handluj. Mapę świata mamy. Łopatę mamy. Młot kowalski, topór drwala mi nie trzeba. Topór drwala nawet ma obrażenia.
Odłóż broń!
A dziki krwiopijca tam jest. Dobra. Fajnie krwiopijca wygląda, ale nie mogę go oskurować. Trudno. Trudno, ale to są jakieś jagódki. Plaga bandytów. Nie wiem, o których bandytów teraz w tym momencie chodzi.
Ale przeszukam twoją, e, twoją latarnię, jeżeli pozwolisz. A powiem wam, że nawet zapiszę, bo jeżeli on nie będzie narzekał, że go okradam, no to sorry, memory, wszystko moje. Na razie nie narzeka. Nie, dużo mu bierzemy w sumie. A tych kufrów ma trzy. O. Nawet się zdrzemnijmy do rana. Żeby od... Pada deszcz, czy mi się wydaje? A nie. Dobra, ten se kopię tutaj, to idę na górę. Złoto może mieć przy sobie, ale niekoniecznie. Niekoniecznie. Co tu ma na wieży? Coś ciekawego. A co, może coś ciekawego będę z tej wieży? A, na wieży jest stołek. Plażę widzę. Chałupkę widzę. No może na plażę wyjdę. Przydałby się lepszy ekwipunek. No naprawdę przydałby się lepszy ekwipunek. Ja... Co? A ławka, dobra. Tu przeczytałem jakiś łowca, dlatego się zastanawiałem, o co chodzi. Dobra, on się nie pluje, że myśmy coś wzięli. Tak ma być. Tak ma być, dziadek. Czyli tu też szczury lądowe gdzieś na plaży mogą być. Mogą być, niekoniecznie, ale no jak mówię na plaży, to na plaży. Czyli nic nie zostało. O, tu ten królewski szczaw chyba to jest. Ziele królewskie, a byłem blisko. Na razie zbierajmy, bo na pewno w jakiejś misji będzie ktoś coś potrzebował, a nie będziemy używać tego do ulepszania się. A potem zobaczymy, bo z tego można chyba miksturki potem robić.
Wiesz?
Gdyby to było takie łatwe.
Czy coś w tym stylu, no to...
Chyba nie chcę tego słyszeć.
No to będziemy najwyżej robić miksturki,
Powinien był wiedzieć.
które dadzą nam więcej.
Wiedziałam to od samego początku.
Pewnego dnia.
Spróbuję się pomodlić, może tutaj mi coś odnowi.
Jakbyśmy nie mieli dość problemów. Nie wierzę w ani jedno słowo.
Jasne, czemu nie?
Eee, nie, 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 nie.
Nie wierzę w ani jedno słowo.
Dużą wiedzę, moc, wytrzymałość,
Sam mógłbym ci to powiedzieć.
Tylko tego nam trzeba.
nie. Dobra.
Gdyby to było takie łatwe.
Ej, co mam powiedzieć? To ta sama stara śpiewka.
A w sumie ile mam wytrzymałości?
<laughs> Mnie to nie przeszkadza.
Lepiej zważaj na słowa.
Siła, alchemia, ochrona.
Jeśli on tak będzie cały czas, to nigdy do niczego nie dojdziemy.
Nie wierzę w ani jedno słowo.
Nie wiem, ile mam punktów wytrzymałości.
Z tego będzie jeszcze
Tak, pewnie.
Aha,
więcej kłopotów.
Miło się z tobą gadało.
mm, energia życiowa dwieście. Dobra, no na razie jest dużo energii życiowej, nie mam co narzekać.
Poczekam.
Żartujesz sobie?
Dobra, no to my się udajemy w takim razie... Może idźmy na to wybrzeże popatrzeć.
Nie słuchałbym tego.
Idźmy na to wybrzeże popatrzeć, a przy okazji... No bo udamy się w stronę tych, mm, co mają paczki dla tego. Do tego ziomka, może jakoś sprytem ich tutaj pokonamy. Dajmy tu jeszcze i... Ognista, ogłuszacz, była wybuchowa. Aha, dobra. Była se wybuchowa. Już wiem, czemu wybuchowej nie ma. Bo po, po tym jak przegraliśmy na walkę na arenie, poszłem znowu do tej jaskini, bo było zapisane przed i już się nie dało wykopać grobu. No i niestety, niestety, ale nie mamy... Nie mamy wszystkich tych rzeczy, co mieliśmy wcześniej. O, w jakim miejscu zioło many się kryje. Dobra. Tamci buntownicy, czy jakim tam. Wiem, gdzie są. Dobra, ale idźmy tutaj sobie, bo ja nie wiem, czy to jakiś ścierwojad może być. Tu jest dzik, ale na pewno ten dzik sam nie jest. Tu są jelenie, tam jest ta chatka. Ścierwojad. Mówiłem, będzie ścierwojad. Chodź, ścierwojad. Oj. Troszkę, troszkę, troszkę mi nie wyszło na początku. Ta walka z nim. Szczury, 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 szczury. Podejdziemy, może będą tu jakieś te szczury. O nie, to pielec. Z topielcem nie mam szans. Takie mam wrażenie, że z topielcem nie mam szans. Ale tutaj są chyba ci bandyci. Nie, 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 bo to są jelenie. Trzeba... Nie, tu chyba byli. Tak, oni tu... Dobra, ścierwojad. Dobra, oni tam byli. Takie mam wrażenie, że nie byli tam, więc zapisujemy. Zapisujemy, czy jeszcze nie? Dobra, zapiszmy, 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 że nie wiem, w którym, na którym jest wczyt, no to... Czyli jest szybki zapis, więc... Więc tak nadpisujemy gierki. Okej, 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 okej. Ktoś tam był uszkodzony. Są złodzieje. Młody awanturnik i złodziej.
Kurde, muszę tego ścierwojada się pierwsze pozbyć.
Niektóre problemy same się rozwiązują.
Muszę ścierwojada się pierwsze pozbyć, a potem...
Nic wielkiego się raczej nie Z tego będzie jeszcze więcej kłopotów. Wątpię, czy masz rację.
Gdzie oni są?
A powinien był wiedzieć. Chyba nie chcę tego słyszeć. Wiem, człowieku, wiem.
Możesz przestać?
Oj, sporo ich.
Ani kroku dalej.
No, zaczęło teraz padać. Dobra, tak żeby nie trafili.
Więc jednak cię dorwałem!
Oj. Dobra, jednego bandyty mniej. Dobra. Dobra, dawaj, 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 dawaj ten miecz. Dobra, ten, tym mieczem już było lepiej. Okej. Zapisujemy gierkę. Na nowym zapisie. Ładnie poszło. Dwóch już, dwóch już rozwaliliśmy. Teraz taktycznie to poszło dalej. Ale w tym odcinku będzie to wszystko. Jeżeli się podobało, nie zapomnijcie o łapce w górę. Zapraszam do subskrypcji kanału oraz odwiedzania mojego fanpage'a na Facebooku. A teraz trzymajcie się. Cześć!